Cześć, witajcie. Święta za nami, rok się kończy, a na giełdzie krypto wygląda to bardzo, bardzo ciekawe. Ciekawie w ostatnich dniach było, no wiadomo, bardzo mało obrotów, bo instytucje nie grały, wszyscy świętowali. Rynek się zachowuje tak, jak każdy z Was zapewne wie, po prostu zdycha, zdycha. I co teraz? No, czy czekamy na czarnego łabędzia? Bo to może być całkiem ciekawe, tylko jaki ten czarny łabędź będzie. I zaraz o tym sobie powiemy. Natomiast przeczytajcie sobie ostrzeżenie, bo pamiętajcie, ja nie udzielam porad finansowych, nie polecam żadnych transakcji, metod inwestycyjnych. Nie kopiujcie moich zagrań, zwłaszcza na copy tradingu, bo możecie stracić pieniądze. To jest krypto, duże wahania cen, jest to ryzykowne, więc to, co robicie, robicie tylko i wyłącznie na własne ryzyko, własną odpowiedzialność. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do wykresu, do naszej analizy technicznej. Tak jak Wam cały czas mówię, no ja ciągle czekam na ten nieszczęsny box, na te około 113 tysięcy. No było już blisko, bo mieliśmy prawie 100, 108,5. Natomiast no nie udało się dobić. I co teraz? Biorąc pod uwagę cykliczność, tak jak to wyglądało w poprzednich okresach, tak naprawdę powinniśmy mieć teraz niedźwiedzią dźwignię. Co to oznacza? Że no, teoretycznie Bitcoin powinien nam polecieć mocno w dół, zrobić jakieś te 30% korekty. I powinno to być na przełomie roku, czyli od połowy grudnia mniej więcej do połowy stycznia. Na razie to mamy spadek na poziomie tam 14%, no ale jeżeli byśmy sobie przyjrzeli się okolice 30%, to jest około 78 tysięcy dolarów. I jeżeli popatrzymy sobie na wykres, mamy tutaj kilka stref FVG, które nie zostały zebrane. Naprawdę aż się prosi, żeby one zostały zebrane. I teraz pytanie, czy to nastąpi, czy nie? Jak dużo osób się tego spodziewa? I co zrobią instytucje, co zrobią wieloryby, czy się zdecydują? Jak na razie rynek wygląda słabo, natomiast on się cały czas trzyma, on się cały czas trzyma, spada, odbija, spada, odbija. Natomiast żeby był tak głęboki spadek. I teraz, słuchajcie, naprawdę byłoby bardzo dobrze, żeby rynek zebrał te gapy. Dodatkowo będziemy mieli, mamy teraz zamknięcie tygodnia, za 2 dni zamknięcie miesiąca, więc jeszcze sobie popatrzmy, jak to wygląda na jednodniówce. To już jakby jest taki bardziej dokładny obraz, czyli mamy obraz jednodniowy i dalej te piękne strefy FVG z różnych interwałów, one czekają. One czekają i przy świecach jednodniowych już tu widzimy, możliwe, że się nam tworzy objęcie bessy. Zobaczymy, jak się zamknie. Zostało jeszcze parę godzin dzisiaj niedzielnych do zamknięcia tygodnia. Mamy silne opory, ale jeszcze zobaczmy sobie na tygodniówkę, bo to jest jakby istotne, jak się nam zamknie cały tydzień. No i znowu, cały tydzień wygląda, to mój zakres spadku, może na razie to sobie przesuniemy. Cały tydzień wygląda, słuchajcie, no mamy silny opór, jesteśmy na tym oporze i teraz jeżeli tu się utrzymamy i nie będziemy mieli od razu kolejnej świecy wzrostowej, to będzie oznaczało, że lecimy, że przełamanie, jeżeli tutaj nastąpi w poniedziałek, to powinniśmy się znaleźć mniej więcej na 85 tysięcy w przyszłym tygodniu. Zobaczmy sobie jeszcze na miesiąc, bo mamy zamknięcie miesiąca, zamknięcie roku i tu sytuacja również wygląda no bardzo podobnie. Tutaj po prostu aż po prostu wykres błaga, błaga o to, żeby ten listopadowy wzrost wypełnić. I tutaj mniej więcej mamy gdzieś poziomy do zejścia nawet 75, 375, 400. To jest ten punkt, gdzie mógłby Bitcoin zejść. Czy to się wydarzy? Ciężko powiedzieć. Pamiętajcie, w zasadzie nigdy się nie zdarza, nawet jeżeli popatrzycie na poprzednie lata, no może z wyjątkiem tam roku 2020, żeby aż tak duży wzrost nie został zebrany. Pytanie, czy zebrany teraz, czy zebrany za chwilę. Natomiast no bardzo się tam tutaj prosi o wyczyszczenie tych stref tutaj na Bitcoinie. I teraz no jak to się może wydarzyć? Bo mamy taką sytuację, 20 stycznia Trump zostaje prezydentem, czyli jakby sygnał byczy dla kryptowalut. W związku z powyższym no słabo by było, że jeżeli Trump obejmie przywództwo największego, najprawdopodobniej ciągle mocarstwa świata, żeby Bitcoin poleciał, prawda? Nie powinno się to wydarzyć, czyli albo powinniśmy mieć dzisiaj, jutro, pojutrze, maksymalnie do 3-5 stycznia jakąś informację bardzo negatywną, na którą zareaguje rynek, żeby można było spuścić tą cenę, żeby potem w momencie zaprzysiężenia Bitcoin już ostro, ostro szedł w górę, bo w tej chwili pomału coraz więcej osób już zacznie myśleć po pierwszym tygodniu stycznia o tym Trumpie, prawda, że Trump zostanie prezydentem, że będzie super.
Więc raczej wtedy giełdy powinny iść w górę. Natomiast potrzebna jest jakaś informacja, która spowoduje w tej chwili zejście, wyczyszczenie tego wszystkiego i dopiero ładnie w górę. Jeszcze w zasadzie 2 dni temu w grę wchodził scenariusz taki, że jeszcze mamy jedno odbicie w górę do końca roku, może nie 2 tydzień temu, że przez święta i tak dalej sobie będzie po prostu na niehandlowa, ale ulica będzie podbijała, podbijała i sobie będziemy tak pomalutku, pomalutku szli w górę. Jakieś wybicie na przełomie roku 2-3 stycznia i potem jakiś czarny łabędź, taka totalna informacja, która zbije te 30%. Natomiast jakby jest coraz więcej takich drobnych sygnałów mówiących o spadkach. To wręcz wygląda, jakby to było takie przygotowanie, czyli mamy troszeczkę takich negatywnych informacji, one się kumulują. Wykres nie spada jakoś bardzo strasznie, utrzymuje się w range'u, w dolnych granicach. On sobie kumuluje, kumuluje i teraz jedna przesądzająca informacja może spowodować totalną wyprzedaż. I ja się na to nastawiam. Ja się w tej chwili nastawiam w ten sposób, że możemy mieć bardzo mocny spadek. Poustawiałem sobie zlecenia, no nie ukrywam, że na Bitcoina mniej więcej na 78 w tej chwili mam pierwsze zlecenie. Jeżeli to się nie sprawdzi, super. Bardzo się cieszę, jestem przygotowany również, że ten scenariusz się nie sprawdzi, ale na tą chwilę on wydaje się jakby taki najbardziej prawdopodobny. Mam ustawionych kilka shortów z krótkimi stop lossami. Jeżeli wejdą, będę się bardzo cieszył, jeżeli nie wejdą, nie będę płakał. Mam również cały czas odpalonych jeszcze kilka longów, które też mają poustawiane stop lossy w break-even, czyli jakby jeżeli poleci, no to trudno, wytnie mi, po prostu nie będę stratny, natomiast jeżeli rynek nie pójdzie w dół, no to w tym momencie na tym zarobię. Natomiast jakby nie obstawiam w tej chwili pozycji na wzrosty, obserwuję rynek cały czas, co się wydarzy. I to jest jakby dla mnie w tej chwili scenariusz taki najbardziej prawdopodobny, czyli możliwe, że jeszcze lekkie podbicie i jakaś bardzo negatywna informacja dotycząca rynku, czy coś się wydarzy na świecie, która spowoduje po prostu zwalenie totalne. I po to w tej chwili gram, zobaczymy, czy tak będzie. I potem wzrost do inauguracji Trumpa. Trump zostaje prezydentem i rozpoczynamy już taki bull run bez postoju. W zasadzie oczywiście tam z jakimiś flash crashami takimi po 20, 30, 40%, ale to na altcoinach. No i hossę kończymy. No pierwsza wyprzedaż robimy w marcu, drugą wyprzedaż nie wiem, do kiedy będę trzymał, to będę mówił na moich grupach, na moich kanałach tam Będą informacje. I teraz tak wygląda Bitcoin. Jeśli chodzi o dominację, tutaj też przez ostatnie dni ciężko cokolwiek powiedzieć, bo tak naprawdę no, wszystko sobie stoi. Nie jesteśmy, nie doszliśmy. No stoimy po środku tak naprawdę z dominacją, czyli i jesteśmy w połowie drogi do szczytów i w połowie drogi do mojej linii, gdzie powinien się zacząć alt season, czyli przebicie po prostu tych niecałych 55%. Dla mnie to jest sygnał, że wchodzimy po prostu w totalny alt season. Natomiast, czyli z tych elementów z dominacji ciężko cokolwiek wywnioskować, podobnie widać, że jest czas oczekiwania przez te święta do nowego roku, że no, tak jakby niewiele się może wydarzyć, ale musi być teraz po takiej akumulacji jakikolwiek ruch intensywny. I teraz albo on będzie pozytywny, ale musi być pozytywna informacja, albo negatywny. Natomiast jakby ja bardziej obstawiam na informację negatywną, żeby zbić tą cenę i w momencie zaprzysiężenia Trumpa, żebyśmy byli po prostu już odrobili to, że Trump zostaje już prezydentem oficjalnie i mamy sukces. Co mi to jeszcze potwierdza? Można było troszeczkę ładnie pozarabiać na niektórych altcoinach. Jeden z nich to grałem w dwie strony, i w górę, i w dół. GMT, gdzie grałem od tego dołka. No przyznam się, że ja już tutaj sprzedawałem, nie sądziłem aż tak wysoko pójdzie i to był u mnie long. A tutaj pięknie zobaczcie, jak weszło w order blocka i tutaj jeszcze został ślad po moim shorcie, prawda? Czyli w dwie strony można było zagrać, ale to jest ewenement. Natomiast bardzo dużo coinów wygląda w sposób, to dobrych coinów zaczęło nam tworzyć coraz więcej formacji. Mamy coraz więcej formacji i nie są to formacje zbyt przyjazne. Czyli zobaczcie sobie link. Mamy i to już naprawdę na 4-godzinówkach mamy formację głowy i ramion, ale również te same formacje powstają nam na bardziej lokalnych interwałach. Też możemy tutaj po prostu zauważyć identyczną sytuację. Weźmy sobie interwał chociażby jednogodzinowy, prawda? Raz, dwa, trzy. No można powiedzieć, że tu mamy 4, 5 i jakby schodzimy też już. Czyli mamy na różnych interwałach pojawiają się nam formacje które by nam mogły również pokazywać, że coś się dzieje. Zresztą bardzo dużą słabość na większości coinów. Dobra, tutaj też mamy wszelkiego typu trójkąty, które nam się tworzą. Raz, że to są trójkąty, no bardzo dużo coinów jest w tej chwili na swoich oporach, ale tutaj też widzimy lokalne formacje głowy i ramion na jakichś takich mniejszych interwałach. One są naprawdę wyraźne, więc jakby pokazują nam, jakby, że coiny są gotowe do spadków. I to nie jest tak, że idziemy sobie, ładnie pracujemy w jakichś kanałach, natomiast są to trójkąty dużo częściej pokazujące kontynuację trendu, a trend lokalny jest trendem spadkowym, czyli teoretycznie nie najbardziej prawdopodobne wybicie z tego typu trójkąta. To jeszcze przez jakiś czas mieliśmy jakby normalny jeszcze trójkąt, że była jakaś szansa, natomiast w tej chwili coraz więcej coinów ustawia się nam dokładnie w ten sposób, więc jakby prawdopodobieństwo wybicia dołem jest dużo większe niż prawdopodobieństwo wybicia górą, czyli i trójkąty, a w trójkątach jeszcze dodatkowo świece pokazujące nam możliwe spadki. To jest jakby główny powód, dla którego się ustawiam. I teraz pytanie, gdzie ustawiać ewentualne tutaj dalsze zakupy, bo tutaj powstaje istotne pytanie. No trzeba sobie oszacować mniej więcej, jaki może być zakres. Należałoby sobie poszukać gdzieś tam order bloków, jakichś istotnych momentów wsparcia, dokąd ta cena, tu jest, widzę jeszcze jakiś order block niezrealizowany. No poszukajcie, troszeczkę tych elementów jest. Tutaj mamy, zachęcam Was, powyznaczajcie sobie gdzieś tam na wykresie 4-godzinnym, jednodniowym zwłaszcza, strefy FVG, czyli strefy, gdzie nie było handlu. Tak jak mówię, interwał jednodniowy, interwał 4. No tutaj mamy, to już jest nieaktualne, jest przereagowane, czyli tu już nie powinniśmy mieć. Tutaj mamy jakąś jeszcze strefę, bo mniej więcej te strefy powinny być gdzieś zasięgami spadków, no chyba że będziemy wybijać sobie nowe ATL-e. Średnio chce mi się w to wierzyć, ale na niektórych coinach, które są naprawdę na dnie, bo dosyć takich coinów jest dość dużo, może się wydarzyć. Prawie że nie ma order bloków, czyli jakby nie możemy za bardzo polegać na order blokach, bo zwłaszcza na 4-godzinówkach jednodniowych one zostały już przereagowane, czyli tutaj nie mamy gdzie po prostu spadać. Tu mamy mniej więcej wyznaczony zasięg z formacji. Nie wiem, czy tutaj coś mieliśmy.
No tak, tutaj mieliśmy odbicie, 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 kolejne odbicie, akumulacja, akumulacja, odbicie, czyli jest to jeden też z punktów, gdzie bym się ustawiał mniej więcej na zakup w okolicy 1,89 przykładowo przy tym. Tu mamy spadek 12,5%, natomiast ja osobiście rozkładam sobie siatki nawet do 30%. Mam nadzieję, że ten scenariusz się nie zrealizuje, ale musicie o jednym pamiętać. Zawsze możemy albo pójść w górę, albo spaść, albo akumulować. Tak naprawdę nigdy nie wiemy, co się wydarzy. I teraz jeżeli tradujecie, musicie być przygotowani na wszelkie scenariusze. Czyli co się wydarzy, jeżeli ta hipoteza, o której Wam dzisiaj mówię, się zrealizuje i polecimy w dół. Musicie być przygotowani, gdzie odkupić i czy wchodzić w shorty, czy też nie. Co zrobić w sytuacji, kiedy to się nie zrealizuje i w których momentach wchodzić w rynek, jeżeli będziemy widzieć, że nam rynek rośnie. No o tym to już na pewno w jakimś Wam filmie, w jakichś lekcjach, które też macie nagrane, zrobię. Ewentualnie, słuchajcie, zapraszam Was na moją grupę, darmową grupę na Telegramie, znaczy kanał tak naprawdę na Telegramie, bo tam jakby cały czas wrzucam jakieś informacje, co się dzieje. Dobrze, teraz zobaczcie sobie na poprzednich latach, jak to naprawdę dokładnie w ten sam sposób wyglądało, czyli tak jak tutaj widzicie ten spadek przed tym kulminacyjnym podejściem. Całkiem możliwe, że właśnie jesteśmy w tym momencie, gdzie po prostu sobie zejdziemy, żeby móc zrobić ten pierwszy szczyt hossy. Dobrze, co jeszcze z takich rzeczy? Mamy poziom na altcoinach, zaraz Wam to jeszcze pokażę. Chodzi mi o Altcoin Season Index. Tylko muszę sobie to przełączyć, bo mi to blokuje niestety. Ok, on jest na poziomie 47. Czekajcie, a odświeżymy. Na poziomie 49%, czyli troszkę idzie w górę. Więc no przed kolejnym takim totalnym ruchem, no dobrze by było, żeby on nam jeszcze zszedł, bo w zasadzie jeśli chodzi o indeks chciwości, no to w tej chwili on jest ciągle powyżej 70%, czyli jakby no powinno to nam wystartować naprawdę dopiero tuż przed Trumpem, a na tą chwilę jakby jesteśmy, wszystko nam się ustawia, że wystartujemy dużo szybciej. No tak też po prostu nie powinno być, więc tutaj też dobrze, żeby te alty jeszcze nam troszeczkę oberwały, żebyśmy spadli mniej więcej na 35, to by było takie wręcz idealne. No, w zasadzie wszystkie wskaźniki, wszystkie rzeczy pokazują, że powinniśmy mieć w tej chwili ten ruch w dół. Czy on się wydarzy? Nie wiem, całkiem możliwe, że tak.
Natomiast słuchajcie, co jest najważniejsze, jeżeli tradujecie, to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy rynek idzie w górę, czy rynek spada. Prawda? No to jest dla nas całkowicie bez znaczenia, bo rozgrywamy i w jedną, i w drugą stronę i zarabiamy w jedną, i w drugą stronę. Ja też wam powiem, że ja wcale nie jestem jakimś tam zwolennikiem słuchania wiadomości, informacji, bo tak naprawdę sam wykres nam wszystko pokazuje, co się dzieje i jakby uważam, że najważniejsze jest umiejętność czytania wykresu. W ogóle, słuchajcie, jeżeli ktoś chce, my jeszcze w tej chwili jest ta promocja na dołączenie do zamkniętej grupy Crypto Start VIP, gdzie rozgrywamy sobie rynek, gdzie ja wrzucam to, co ja gram dokładnie. Są analizy coinów, są analizy zagrań. Dołączając do grupy dostajecie cały kurs gry na kryptowalutach. Macie możliwość patternów, nauczenia się patternów, formacji, czytania wykresu, ustawiania wszelkiego typu order bloków, stref FVG, korzystania ze średnich, czyli dokładnie z tego, co ja tutaj cały czas korzystam. Generalnie opieramy się również na analizie price action, czyli możecie się tego wszystkiego nauczyć i jeszcze teraz przez najbliższe dni możecie dostąpić to w super genialnej cenie. Dostęp dostajecie na jeden miesiąc. Natomiast wszystkie materiały szkoleniowe, lekcje dostajecie po prostu na zawsze. Natomiast potem, jeżeli będziecie chcieli sobie przedłużyć na kolejne miesiące, to możecie przedłużać, a jeżeli nie, to ja po prostu wiem, że będziecie <laughs> chcieli przedłużyć, prawda? Więc w link macie tutaj do dołączenia, jeżeli będziecie chcieli, ja Wam wrzucę w opisie tego filmu. Tak jak mówię, jesteśmy w kulminacyjnym momencie w tej chwili, bardzo rozstrzygającym. To będzie wyjątkowo ciekawy pierwszy, myślę, kwartał, który nam pokaże kierunek. Dużo osób się mnie jeszcze pyta, czy hossa potrwa faktycznie, że tak cyklicznie, że do końca października. Słuchajcie, nie wiem. Kryzys, gigantyczny kryzys wisi w powietrzu i to na całym świecie. I wszystko wskazuje, że żadna gospodarka nie jest w stanie się już wygrzebać na plus. Żadna gospodarka nie jest się w stanie wygrzebać na plus. I teraz, no, jedynym sposobem, żeby stworzyć to od nowa i żeby te gospodarki zaczęły działać, to jest reset. Reset, retest, reset. Kurde, retest, reset.
Reset systemu, czyli musi się wydarzyć czy rewolucja, czy jakaś jeszcze większa wojna, czy jakieś większe zawirowania, czy znowu upadek giełd, upadek banków. Musi to być na gigantyczną skalę, żeby znowu gospodarki mogły się odbudować. Więc no coraz więcej rzeczy wskazuje, że to będzie właśnie taki rok. I teraz no, trzeba zarabiać jak najszybciej, jak najwięcej, bo po prostu nie wiemy, kiedy się skończy hossa. Oczywiście to potem będziemy sobie zarabiać na spadkach, prawda? No ale to już za jakiś mniejszy kapitał po prostu bezpiecznie, bo gospodarka, jeżeli się będzie walić, palić, no to nie wiadomo, jak będą giełdy wyglądały, jak będzie z płynnościami, więc trzeba będzie grać mniejszymi środkami. Na pewno będę na grupach mówił, kiedy wychodzę z pozycji, kiedy wszystko sprzedaję, kiedy sprzedaję całkowicie. Zresztą teraz, gdy mieliśmy ten szczyt tutaj ostatnio, który się nam odbywał, to też właśnie podawałem Wam, żeby wyjść przynajmniej 20-30%, że ja wychodzę ze spotów, prawda? Tutaj mniej więcej na Mikołajki była informacja, żeby wyjść częściowo ze spotów, paralizować pozycję, więc no to też, no popatrzcie, do dzisiaj to jest 50% na tym coinie, prawda? 50%, czyli wychodząc, no akurat my jesteśmy, mamy bardzo dużo stablecoinów, czekamy po prostu, co się wydarzy, żeby kupić. Jeżeli cena pójdzie w górę, no to bez problemu odkupimy sobie po przebiciu wszelkiego rodzaju M, kiedy będziemy widzieli, że mamy ten ruch wzrostowy, a jeżeli spadnie, no to odkupimy taniej, bo jesteśmy na gotówce. Dobrze, myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko. Na pewno też się postaram w najbliższych dniach, tuż po nowym roku zrobić jeszcze jakieś nagranie, czy też live'a, bo to będzie bardzo ciekawy okres. Ciekaw jestem bardzo, jak się spełni ten scenariusz. I jeszcze raz zachęcam, kliknijcie sobie w link, zobaczcie, co tam macie przy dołączeniu do grupy VIP, bo naprawdę jest na bogato i cóż, i postanowiłem zrobić świąteczną promocję. Korzystajcie z tego. Dziękuję za dzisiaj. Cześć!